Hej, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Pokemon Glazed e, Nuzlocke i... Ej, Archi, gdzie jesteś? Abu! Kurwa! Podekpiłem Pokemony na levele piętnaście, e, nasz... E, tak... W ogóle ma słabą tą, ale mniejsza. E, nie będę wam czytał, no bo wiem, że nikogo to nie interesuje w sumie. Tak będę szczerym. Switch i na tego. Zaraz, czy tym się z, z tym się panem walczy? W ogóle to jest muzyczka z Lavender Town. Pyk. O, Koffing. Ma Levitate. Hmm. Sad. Chat story. No tak, debilu, to jest Koffing, a ty... O, wow, mój mózg. Nie, przeżyję jeszcze jednego Poisona. Miałem coś innego zrobić, ale... Chiena, tak? Jakby podtrenowany na piętnaście, żebyście mieli ewolucję na odcinku, nie? Także... My... My nie mamy antidotków. Smutne. Jeszcze switch na niego. Pyk. O nie, jakie emocje. O, Porygona nie spotkałem tu jeszcze do tej pory. Matko! Super. Chyba się zmienił na ziemny typ. Jeszcze żółte ma H P, to tam się martwię bardzo. piętnaście, przeżyje. jedenaście, super. Sorry, ale miał mało H P, bądź co bądź. A, zaraz, jeszcze jedno, wiem co zrobimy. Skoro pokonaliśmy trenera, na pewno mamy jakieś hajsy. Pyk. Super. Super dope. Tak sądzę, że przejdziemy tą elektrownię i... I poza elektrownią pokonamy Gym Leadera. O. Minuta... dwa trzydzieści siedem, oczywiście ta liczba.
Dobra. Marshtomp ewoluował, Matchshot mamy, super. Dalej lecimy. E, w ogóle co tam, jak tam u was? Ja w ogóle jestem już po nagraniu od- odcinka, który już wbił wczoraj dokładnie, e, z, po, z wywiadu i jestem raptem niecałe dwie godziny po publikacji. A na tą chwilę, na tą chwilę żeście zrobili sto siedemnaście wyświetleń. Wow, po prostu wow. Tyle wam powiem. Wow, jesteście niesamowici po prostu. Just niesamowici, jesteście wow. E, Co do ten... E, Co do Glazedów. E, e, Przepraszam, że w poprzednim tygodniu nie mogłem zrobić tak, jak było w planach i był odcinek pomiędzy tymi dniami, co normalnie powinien być. No ale na serio nie mogłem po prostu. Niestety. Także przepraszam was za to. E, Postaram się więcej takich powtórek nie robić i żeby były odcinki tak, jak powinny być. I nawet ten nagrywam dzień przed i montuję dzień przed, więc... Ale widzicie, jak on popierdziela? I ja nie mam speed upa w tym momencie włączonego, a on popierdziela jak zła. Byście byli ciekawi, czemu Pikachu Asha jest taki super, bo został naładowany w elektrowni, tak było nie zmyślam. Pyk. Super. Dlatego Marshtomp jest, był dobrym pomysłem. To był mega pomysł. O, w ogóle to stwierdziłem, że będę robił coś takiego, że w każdym odcinku będzie wspominany jeden youtuber, mini youtuber. Nie wiem jaki. W zależności, no akurat wtedy nasunął mi się Fedzi. Dzisiaj jeśli jak ktoś się nasunie, no to, to będzie on. Ale w opisie to będzie taki fajny, moim zdaniem, e, taki jest coś fajnego, no bo w każdym będę mógł wspomnieć o kimś, dodać go do tagów, a równocześnie dać mu link. Więc to jest taki forfeit dla mnie i dla osoby, o której wspominam, nie? Jakby tak. Plus to nie jest osoba, nie wiem, a wybrana przeze mnie, tylko jakaś osoba, która mi się nasunie podczas odcinka, nie wiem, zobaczy na przykład, yy, nie wiem co zobaczę, zobaczę jakiegoś Pokemona, który tak typowo się skojarzy mi z czymś, to, to o tym wspomnę, proste, tak? Czemu? Także będą takie osoby wspominane, bo myślę, że to jest fajny pomysł, ciekawy, jeszcze czegoś takiego nie było chyba, nikt nie robił czegoś takiego i to jest forfeit dla mnie i dla kogoś. Ostatnio wspomniałem Fedziego, dzisiaj może kogoś innego wspomniemy.
Postaram się w, na każdym odcinku kogoś wspomnieć, bo fajnie będzie wspomnieć kogoś. Bo to jest bardzo miłe. Szczególnie, że ja z reguły wtedy będę raczej mówił, o już chyba wiem, o kim wspomnę. Dość miłe rzeczy. W sensie będę nie, że miły na siłę, tylko będę wybierał osoby, które mi się pozytywnie kojarzą. Yy, I mówił, co ja o nich sądzę pozytywnego i co negatywnego też. Także... Także najpierw leci Shinx, czyli walczę z samym sobą w pewnym sensie. Potem leci Owca. Yy, organizacja bez fajne O B F S fajnego skrótu. Owca. Yy, po angielsku. Organization without cool. Nie wiem, jaki jest skrót. Po, yy, o, to jest Swirl. No ja tam widzę Swirla. Nie wiem jak wy, ale ja tam widzę Swirla. Autentycznie. <laughs> Co ja zrobiłem? <laughs> Ta, Foresing! Sorry, tak to jest, jak się gra na speed-upie. Tak zamieniłem na Foresing. No i widzicie, takim sposobem wspomniałem o o Swirlu. Mówiłem, będę wspominał o osobach, które uczestniczą w odcinku, a nie. Co do Swirla, uważam, że robi dość, że tak powiem, dość quality content pod względem na, mm, humorystycznym też, ale przede wszystkim głównie mi chodzi o quality e, nagrań. Jego nagrania są naprawdę dobrze zrobione pod względem quality. Może nie, nie wpadam w mój humor, ale jego odcinki są quality. Nie mój humor, ale ze, y, spoko. W sensie quality, nie mój humor, ale quality humor. W sensie quality nie humor, tylko quality, quality odcinki ma. Ale nie mój humor po prostu. Więc uważam, że to jest dość dobra, y, dobry mini youtuber. Mówię mini, bo ja sam jestem mini i on też jest dość mini. W sensie on chyba ma teraz dwieście coś, wybi- wyskoczył mocno. Tak mi się zdaje, że dwieście, tak na oko, nie wiem. Nie wiem, ile ma. Ale sobie zobaczę przy okazji. Nie wiem, gdzie ja chcę iść. Wiecie co? Ja chciałbym teraz, szczerze mówiąc, potrenować, bo to miasto jest chore. To miasto jest chore. W sensie ta wieża... Nie chcę iść do, ani do jednej rzeczy, ani do drugiej. I myślę, że wam będę zmuszony zrobić dziesięciominutowy odcinek. Bo ja nie chcę przerypać tego Nuzlocka przez to, że e, Hurdur e, po prostu chcesz iść sobie na ten. Ale wiem, że pierwszy przeciwnik na liderze nie jest taki najgorszy. Więc pierwszego sobie przeciwnika zrobimy i tylko tyle, żeby wam jeszcze dodać kontentu trochę.
Tego typa sobie pokonamy. Bo go się da pokonać jakkolwiek. Dalej nie chcę iść. Ja wiem, co dalej mają za Pokemony. Mniej więcej. Nie idealnie, ale mniej więcej wiem. To jest chore, co oni tam mają. I mają tam full Evo na dwudziestym czwartym poziomie. Full Evo. Full Evo na dwudziestym czwartym. Wy to rozumiecie? Ta gra jest tr- przez to trudna. Zwiedzimy sobie, może ktoś coś, coś nam da. I tyle po prostu, bo ja nie chcę... Nie chcę zostać w pierdolu. Także no. A poza tym, wiecie, ja to muszę zmontować jeszcze. W dość szybkim czasie. Ja to muszę zmontować wam na jutro, przepraszam, ale lepszy taki odcinek niż wca- wcale. Szczególnie, że od- w ogóle zobaczę sobie tą odznakę. Nie tu. Ej, ale fajne! Zapomniałem o tym! Ale dope! Dostałem od, odznakę Swirla. Jakby Swirl był liderem, to jego odznaka wyglądałaby o tak, tak. Jestem tego prawie że pewny. <laughs> Ja wam mówię, tak by wyglądała odznaka Swirla. Dobra, a wiecie co? Wiecie... Ja na następnym będę musiał się podekspić na jakieś kurwa trzydzieste poziomy, jestem tego pewny. Coś koło tego. Więc... Więc, więc wiecie, ja idę do elektrowni się z wami żegnać i ben, bo będę expić i to tak hardo, a wy trzymajcie się do następnego. Jeszcze, bo dzisiaj jest wtorek, jutro jest czwartek, postaram się, nie obiecuję, na jutro wam w ramach tego, że ten odcinek ma dziesięć minut raptem, zrobić odcinek z Paladinsów. W sensie zmontować. Bo mam już nagrany, tylko do zmontowania jest, więc będzie jutro odcinek z Paladinsów, jeśli mi się uda. Także, no myślę, że forfeit. A póki co, no to ja się z wami żegnam. Ja byłem y, Archi. To był Marshtomp, który rozwala Magnemite'a. Y, cytując pana Piotra, to powiem wam ciekawostkę. Sub roz, rozgromcie buton od łapkowania. Z, y, właśnie wam z... Cytowałem pana Piotra. Wow. Dobra, trzymajcie się do następnego. Bye. Bajo jajo, bajo jajo.